Nowa Toyota Yaris z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zasilana trzycylindrowym silnikiem z bezpośrednim wtryskiem paliwa o pojemności tysiąca pięciuset centymetrów sześciennych i mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to sto pięćdziesiąt trzy niutonometry. Ten egzemplarz został wyposażony w automatyczną, bezstopniową skrzynię biegów Multidrive S. Nowy Yaris to agresywna stylistyka nadwozia, nowoczesna, ale nie przeładowana gadżetami. Szczególnie oświetlenie dość znacznie się zmieniło w stosunku do poprzedników. Na pokładzie znajdziemy wszystko, co niezbędne dla komfortowej i bezpiecznej podróży. Do dyspozycji kierowcy oprócz łopatek na kierownicy pozostają także zmienne tryby jazdy, których, jako że pojazd nie jest jeszcze zarejestrowany, nie mieliśmy możliwości przetestować. Użyte materiały i ergonomia pozostają na nadspodziewanie wysokim jak na małego mieszczucha poziomie, a te wyposażone w automatyczną skrzynię biegów cieszą się zaskakującą wręcz naszym zdaniem popularnością wśród nabywców. Średnie spalanie takiego auta z manualną skrzynią biegów używanego w naszej firmie nie schodzi poniżej siedmiu litrów, więc z automatyczną należy zapewne kilka procent do tej wartości dołożyć. Śmiało więc prezentujemy możliwość konwersji takiego auta, które z instalacją Landirenzo będzie można zamówić w serwisie i odebrać od razu gotowe do ekonomicznej eksploatacji. Montaż oparto na komponentach Landirenzo, jako że silnik jest specyficzny i wymaga idealnej powtarzalności działania instalacji. Użyliśmy sterownika Landirenzo D I sześćdziesiąt, wtryskiwaczy Gears i reduktora L I zero dwa. W celu ochrony wtryskiwaczy benzyny, zwykle smarowanych i chłodzonych przepływającą przezeń benzyną, stosujemy strategię przetrysków benzynowych podczas pracy na gazie. Nie są to jednak absolutnie ilości znaczące w ogólnym bilansie spalonego paliwa. Miejsca na zamontowanie wtryskiwaczy gazu wbrew pozorom nie było w nadmiarze. Wymagane były staranne pomiary i wykonanie specjalnego wspornika. Rurki podania gazu do kolektora ssącego są chronione przed przetarciem za pomocą specjalnych osłon. Reduktor zamontowano do podłużnicy po stronie pasażera, gdyż na montaż w miejscu używanym dla wersji z manualną skrzynią biegów zabrakło przestrzeni z racji gabarytów jej automatycznego odpowiednika. Aby ułatwić obsługę, elektrozawór z filtrem fazy ciekłej zamontowano do kopuły MacPhersona po stronie pasażera. Jak widać, wszystkie elementy zamontowane są za pomocą specjalnie przygotowanych i zabezpieczonych antykorozyjnie wsporników. Przełącznik wyboru paliwa znalazł miejsce w konsoli centralnej obok dźwigni hamulca ręcznego.
Zawór tankowania L P G zamontowano pod klapką wlewu paliwa. Aby zatankować, trzeba wkręcić redukcję. Zbiornik typu sześćset na dwieście zainstalowano w miejscu koła zapasowego. Niniejszy materiał prezentuje standardy montażu instalacji w sieci GasSpecialist. W celu ustalenia kosztów zabudowy prosimy o bezpośredni kontakt z wybranym warsztatem wspomnianej sieci. Link do wyszukiwarki warsztatów znajduje się w opisie filmu. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i śledzenia nas na Facebooku.